Czy masz tak, że jesteś w kasie w hipermarkecie i zmieniasz kolejkę, bo widzisz, o ta jest krótsza, będzie szybciej. Lub kiedy dojeżdżasz do skrzyżowania, liczysz samochody i patrzysz, na którym pasie jest mniej samochodów. Lub robisz tyle rzeczy naraz, że czasem zapominasz o jednej z nich. Jeśli tak, to prawdopodobnie cierpisz na tak zwaną chorobę pośpiechu. I autor Mark Comer w swojej książce Jak skutecznie przestać się spieszyć opowiada o tym, że choroba pośpiechu charakteryzuje się chronicznym pośpiechem i niepokojem oraz przytłaczającym ciągłym poczuciem pilności. Książka jest właśnie o tym, jak zachować swoje zdrowie emocjonalne w chaosie współczesnego świata. Niektórzy mówią, że ta książka to lekarstwo dla naszych dusz, że jest niezbędna i uwalniająca w dzisiejszych czasach i te 4 nawyki Ci w tym pomogą. Jeśli chcesz wszystkie lekcje z tej książki i więcej lekcji z książek, które czytam, to zapraszam Cię na moją platformę booktube.pl. Teraz tam trwa 30-dniowe wyzwanie 30 książek w 30 dni, więc link znajdziesz pod tym filmem. Wystarczy 15 minut dziennie, aby poznać jedną książkę dziennie. Pierwszy nawyk, który uratuje Twoje zdrowie mentalne, to szukanie ciszy. Potrzebujemy dzisiaj ciszy, dlatego że świat stał się głośniejszy niż kiedykolwiek wcześniej. Dzięki mediom społecznościowym, nawet jeśli fizycznie jesteśmy sami, rzadko jesteśmy sami ze swoimi myślami w domu. Kiedyś cisza i kontemplacja były częścią codzienności. Czekając w kolejce, czy patrząc przez okno autobusu, mieliśmy czas na własne przemyślenia. Jednak obecnie te momenty zastępujemy sprawdzaniem powiadomień w telefonie. Jakie są tego konsekwencje? Masz zwiększony niepokój, zmęczenie, irytację. I również tak zwane odczucia fantomowe, że czujesz w kieszeni, że coś wibruje, myślisz, że przyszła ci wiadomość, nowe powiadomienie, a okazuje się, że na przykład tam telefonu w ogóle nie było. To są właśnie odczucia fantomowe. Jak uniknąć takiej nadmiernej stymulacji w dzisiejszym świecie? Potrzebujemy ciszy i samotności dla zdrowia emocjonalnego. Jak to zrobić? Wystarczy wstać godzinę wcześniej rano niż reszta domowników, wypić kawkę w ulubionym fotelu, nie trzymając telefonu w ręce. Możesz też wysiąść z autobusu jeden przystanek wcześniej i powoli iść do pracy, ciesząc się otaczającym światem. Lub odłożyć słuchawki i zrezygnować z podcastów na pewien czas, pozwolić sobie odczuć emocje i myśli, które pojawiają się w głowie, wyłączyć radio w samochodzie. Kontynuując tę praktykę, zobaczysz, że samotność to coś więcej niż bycie samemu. To głębokie połączenie z sobą samym i światem wokół nas. Czyli pierwszy nawyk, szukaj ciszy, a uratujesz swoje zdrowie mentalne. Drugi nawyk. Pracuj maksymalnie 6 dni w tygodniu i odpoczywaj w niedzielę.
Kilkadziesiąt lat temu w niedzielę miasta były ciche, sklepy i biznesy zamknięte, a ludzie mieli czas dla rodziny i przyjaciół, a wizytę w parku czy uczestnictwo w jakimś nabożeństwie mieli właśnie na to czas. Mogli po prostu odpocząć i cieszyć się spokojem. I wiele religii właśnie zachęca do takiego dnia odpoczynku i refleksji, na wzór szabatu, który nawiązuje do biblijnej opowieści, gdzie Bóg nawet po 6 dniach Bóg odpoczął po stwarzaniu świata. Jednak dzisiejsza komercjalizacja sprawia, że ten dzień stracił na znaczeniu. Teraz można kupić całą dobę, można robić zakupy przez całą dobę, a praca wkrada się do każdej sfery życia dzięki właśnie smartfonom i wiele komunikatów w internecie różnych twórców mówi: ciśnij cały czas, ciśnij cały czas, jeszcze jeden dzień dodatkowy, zyskasz przewagę nad innymi. <laughs> Podobnie jak w muzyce, pauzy są ważne, by docenić muzykę i przygotować się na to, co nadejdzie. Tak samo jest w życiu. Bez przerw, bez czasu na zatrzymanie się, nie docenimy tego, co mamy, ani nie zyskamy energii na to, co dopiero nas czeka. Jak przywrócić wreszcie ten dzień odpoczynku? Musimy ponownie znaleźć czas na relaks i refleksję. Nie ma sztywnych reguł, jak to zrobić. Odpoczynek może dla ciebie oznaczać spacer, wycieczkę, spotkanie z przyjaciółmi lub zabawę z dziećmi. Chodzi o to, żeby uczynić ten jeden dzień w tygodniu wyjątkowym. Niech będzie to twoim kompasem. Podczas refleksji sprawdź, czy idziesz w dobrym kierunku, czyli możesz mieć właśnie taki dzień na przemyślenie, czy ten pęd w ciągu 6 dni tygodnia, 5, 6, jest w ogóle wart, czy wspinasz się po drabinie przystawionej do dobrej ściany. Jest to też dobry czas na przegląd tygodnia, czyli zastanowienie się, co było dobrego, co możesz poprawić. Mam na ten temat inny odcinek na moim kanale. Nawyk trzeci. Pamiętajmy, pierwszy to jest szukanie ciszy, drugi praca maksymalnie 6 dni w tygodniu, żeby mieć totalnie jeden dzień offline. I nawyk trzeci. Upraszczaj i eliminuj to, co zbędne. Czy zastanawiałeś się kiedyś, ile par butów masz w szafie i ile z nich ostatnio nosiłeś? Nasza konsumpcyjna kultura zachęca do kupowania coraz większej ilości rzeczy, tworząc iluzję, że konsumpcja właśnie przynosi nam szczęście, że wydawanie. Jedno z największych kłamstw, które nam wmówiono, to przekonanie, że potrzebujemy pieniędzy, by cieszyć się życiem. I te proste przyjemności, takie jak filiżanka kawy, spacer, rozmowa z przyjacielem, są często darmowe i dostępne dla każdego i nie trzeba drogich ubrań, aby cieszyć się życiem. Kupowanie więcej kosztuje niż tylko pieniądze. To także nasz czas. I znowu jest coś takiego jak konsekwencje drugiego rzędu. Często nie wiemy, ile będzie kosztów związanych z danym zakupem w przyszłości. Jeżeli kupujesz subskrypcję Netflixa, to potem to nie jest jedyny koszt, tylko kosztem jest również czas, który poświęcasz na oglądanie tego, co kupiłeś. Więc aby zredukować pośpiech w życiu, warto zminimalizować pragnienie nowych rzeczy, często niepotrzebnych rzeczy. I tutaj, jeżeli masz jakiś impuls kupienia, stwórz sobie taką listę potencjalne zakupy Wpisz ją właśnie jakąś rzecz, którą chciałeś kupić tu i teraz, czy to w internecie, czy gdzieś w sklepie i daj sobie tydzień na przemyślenie, czy rzeczywiście za tydzień będę znowu chciał tę rzecz. Jeszcze. Okaże się, że w ogóle o niej zapomnisz i nie będzie to konieczne. Zamiast impulsywnie wydawać, zastanów się nad prawdziwym kosztem właśnie tego przedmiotu. Ile czasu zajmie zarobienie na to, co wydajesz? To jest tak jak z jedzeniem jakichś kalorii. Ile czasu treningu będę musiał, ile będę musiał biegać, jeśli zjem ten baton? <laughs> Się okaże, że to jest totalnie nieopłacalne. Czy naprawdę potrzebuję? Czy już mam coś podobnego? Czy mogę jakąś rzecz pożyczyć od kogoś zamiast kupować? Ja jestem wielkim zwolennikiem takiego podejścia analizy sensu przedsięwzięcia jakiegokolwiek zakupu, czyli częstotliwość użytkowania. Czy warto wyinwestować w coś duże pieniądze lub jakiekolwiek pieniądze? Zadaj sobie pytanie, jak często będziesz tego używać? Jeżeli raz do roku, może nie ma sensu tego kupować, tylko wypożyczać. Jeżeli używasz to na co dzień, na przykład młynek do kawy i uwielbiasz kawę, no to warto w to zainwestować wtedy. Nawyk czwarty. Zwolnij i poczuj spokój. Zwolnij. Stanie w kolejce w supermarkecie może być frustrujące, gdy ktoś przed nami zapomniał zważyć owoce i musisz czekać lub zgubił kartę. Na pewno takie sytuacje się zdarzały. I w pogoni za robieniem wszystkiego jak najszybciej i jak najefektywniej zapominamy, że czasem pośpiech nie ma sensu. A co by się stało, gdybyśmy spróbowali zwolnić i czasem zaakceptować pewną nieefektywność? W czasach, gdzie wszystko musi być produktywne, co by było, gdybyś stwierdził, że czasem coś może być nieefektywne? Spróbuj innego podejścia do codziennych czynności. Jest takie ćwiczenie. Podczas jazdy samochodem spróbuj jechać zgodnie z przepisami. Nie przekraczaj dozwolonej prędkości ani o 1 km na godzinę, pozwalając innym samochodom jechać przed tobą, wyprzedzać. Zatrzymuj się, aby przepuszczać pieszych. Na początku będzie to dla ciebie strasznie frustrujące, ale to dobry czas, aby się zrelaksować i przemyśleć na przykład dzień, zamiast traktować dojazd do pracy jako wyścig. Po co? <laughs> Drugie ćwiczenie. Jeśli stoisz w kolejce w supermarkecie, spróbuj porozmawiać z kasjerem zamiast wysyłać wiadomości lub z osobą, która stoi w kolejce. Zagadaj, zapytaj. Za granicą jest to powszechne, Polacy jesteśmy jakoś bardziej spięci. Poświęć chwilę, aby starannie zapakować zakupy, co ułatwi ich późniejsze rozpakowanie. Życie z intencją i skupianie się na tym, co robisz, może ci dawać więcej czasu i spokoju ducha, czyli czerp radość z tych małych czynności. No i przestań sprawdzać wiadomości non-stop. Spróbuj używać prostego telefonu, czyli bez dostępu do mediów społecznościowych. Niektórzy robią coś takiego jak stupid phone, czyli głupi phone, który ma tylko telefon, który ma tylko jedną funkcję dzwonienia. Nawet swoje iPhony można pewną aplikacją tak ogłupić, że nie masz dostępu do innych aplikacji, tylko do dzwonienia. Więc zamiast reagować na wiadomości natychmiast, wyznacz sobie godzinę w ciągu dnia na odpowiadanie na maile.
Możesz ustawić tryb rodzina na przykład po pracy, kiedy nie masz możliwości sprawdzania tych wiadomości. I uśpij swój telefon wieczorem, wczesnym wieczorem. Czyli przeglądanie mediów społecznościowych czy odpowiadanie na wiadomości tuż przed snem zasypuje twój umysł po prostu stresem i nadmiarem myśli, co nie sprzyja zdrowiu mentalnemu. Więc traktuj swój telefon jak dzieci i połóż go spać wcześniej, przełączając na przykład na ten tryb samolotowy lub zamykając go w ogóle w szufladzie lub nawet w schowku w samochodzie, zanim wejdziesz do domu. Dzięki temu będziesz mieć więcej czasu na relaks i kontakt z rodziną, a zasypianie stanie się łatwiejsze, bo umysł będzie spokojniejszy. Jeśli chcesz poznać więcej lekcji z tej konkretnej książki i zadbać też o inne sfery życia, to zapraszam Cię na wyzwanie 30 książek z 30 dni, setki stron z każdej książki, którą czytam, otrzymasz w 15-minutowej pigułce wideo wraz z mapą myśli, taką jak tutaj, i otrzymasz ją codziennie przez 30 dni o 7 rano na maila. I dzięki temu zadbasz o swoje relacje, o swoje cele, o to, że przestaniesz się rozpraszać i o swoje zdrowie. Rozwiniesz również własny biznes i karierę i poznasz kilkaset tematów do rozmów, bo każda książka ma mnóstwo idei. Staniesz się najciekawszą osobą w towarzystwie. Link do wyzwania pod tym filmem.